Witam Państwa, Mirosław Dolata. Jesteśmy w pracowni fizyki Katedry Fizyki i Biofizyki Instytutu Biologii Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Pokażę Państwu, jak wykonywać ćwiczenie numer 375. Jest to ćwiczenie, które znajduje się w sali, którą nazywamy optyczną. I to ćwiczenie ma tytuł oficjalny: Badanie zależności mocy promieniowania cieplnego od temperatury. Tak naprawdę w skrócie można by je nazwać sprawdzanie prawa Boltzmanna. Bo to, co będziemy tutaj właśnie sprawdzać, to będzie zależność między mocą wypromieniowywaną przez żaróweczkę. Ta żaróweczka jest o tu. Natomiast moc będziemy mierzyć, stosując klasycznie dwa mierniki mierzące natężenie prądu i napięcie, które jest podłączone do żarówki. Na początek, jak z tych dwóch mierników zrobić amperomierz i woltomierz? Zacznijmy może od tego, powiedzmy, że to ma być amperomierz. Wszystkie mierniki na świecie mają zawsze jedną dziurkę oznaczoną skrótem COM, common, czyli to jest wspólna dziurka, no bo z każdego miernika muszą wyjść dwa kable. Więc ja od razu podłączę do obydwu tych dziurek kabelki. Teraz, jeżeli to ma być amperomierz, to musimy wybrać taką dziurkę, w której jest coś związanego z amperami. Są tu aż dwie dziurki, 10 amper i miliampery i tam inne rzeczy. W tym ćwiczeniu tak dużych prądów jak 10 amper nie będziemy stosować, wobec czego kabelek wkładamy do tej dziury, która jest oznaczona miliampery. Może jeżeli już mamy tu podłączone kabelki, to po pierwsze podłączymy ten miernik do naszego zestawu pomiarowego, tu gdzie mamy napisane amperomierz. Ciach, ciach. I teraz musimy jeszcze tym przełącznikiem ustawić go tak, żeby mierzył rzeczywiście miliampery. Miliampery są tutaj, wobec czego muszę przejechać do tej pozycji. Możemy sprawdzić, tu powinny się wyświetlać miliampery. Nie wiem dlaczego nie wyświetlają się. Miliampery, dla ciekawych skrót DC oznacza tutaj direct current, czyli po polsku nazywany prądem stałym, bo ten miernik potrafi też mierzyć prąd przemienny.
Drugi miernik ma być woltomierzem, wobec czego kabelek drugi wkładamy w dziurkę oznaczoną wolty, przełączamy na wolty, oczywiście te z kreseczkami, czyli prądu stałego, a nie z falką prądu przemiennego. W tym mierniku łatwo sprawić, że wyświetla się tu znowu napis DC, Direct Current, i miliwolty, czyli jesteśmy wszystko w porządku. Teraz musimy to podłączyć. Ten miernik ma mierzyć napięcie na tej żaróweczce. Tu jest napis woltomierz. Teraz mamy już podłączone mierniki. Żeby móc dojechać dalej, jeszcze pokażę, co jest co na tym zestawie pomiarowym. Znaczy tak, po pierwsze jest tu pokrętło, zasilacz regulowany, który będzie zmieniał natężenie prądu płynącego przez tą żaróweczkę. Dodatkowo zwrócę uwagę, że do tabeli z wynikami koniecznie trzeba zapisać, jaki opór elektryczny ma ta żaróweczka, kiedy jest zimna. R0. Tu jest napisane 25,0 ohmów. To wpisujemy w tabelce, tam gdzie jest na to miejsce. No i teraz uruchamiamy tylko pudełko nasze. Tu jest jeszcze, dobrze, tu już jest podłączone, tu też jest. Tam jest dość schowana dioda świecąca, która pokazuje, że to już jest włączone. I teraz tak, zostawiamy to na razie na pierwszym punkcie. Czekamy chwilę, aż wskazania przyrządów się ustabilizują. Przypominam, że ostatnia cyfra ma prawo się zmieniać, bo małe różnice mogą być w tym wynikach. I jeżeli już mamy to wyświetlone, zapisujemy do tabelki napięcie i natężenie. To zresztą jest jedyne dwie kolumny, które wypełniamy w czasie pomiarów. Cała reszta jest wynikiem obliczeń. Ja może pokażę, że jeżeli przełączam miernik, to wskazania naszych mierników się zmieniają. Ciach, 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 ciach. I tak 12 pozycji. Ja przy okazji, proszę Państwa, mam nadzieję, że w kamerze widać, że rzeczywiście teraz nasza żaróweczka, ja może trochę odsłonię ją, Świeci na jaśnie. Ja spróbuję teraz zmniejszać tutaj położenie przełącznika i będzie widać, że żarówka świeci coraz słabiej, coraz słabiej i coraz bardziej na czerwono przy okazji, bo ma coraz mniejszą temperaturę. Dobrze. I teraz co dalej? Czy po pierwsze będziemy potrzebowali dwóch rzeczy. Z tych dwóch wyników pomiarów będziemy mogli obliczyć, jaka jest moc dostarczana do żaróweczki. Ta, którą uważamy, że będzie unoszona z żarówki w postaci promieniowania światła. Natomiast dodatkowo z tych dwóch wielkości obliczamy opór, który ma ten drucik, i na podstawie stosunku tego oporu do oporu, kiedy żarówka ma temperaturę pokojową, obliczamy ten stosunek i stosując wzór, który jest zawarty w sprawozdaniu, który wiąże między sobą opór drucika żarówki z jego temperaturą. I obliczamy tą temperaturę. Tu zwracam uwagę, że prąd rejestrujemy tu w miliamperach, a oporność musimy mieć w ohmach, czyli no, trzeba zamienić te miliampery na ampery, jeżeli będziemy obliczać opór żaróweczki. Następnie z obydwu tych wielkości, czyli temperatury i mocy dostarczonej do żarówki, obliczamy logarytm naturalny i zabieramy się do zrobienia wykresu. Ja może troszeczkę powtórzę to, co jest w naszym opisie, a mianowicie to, że prawo pana Boltzmanna jest dość proste. Ono mówi, że moc wypromieniowywana przez żarówkę, tu w tym ćwiczeniu będziemy uważać, że to jest ta moc, którą dostarcza jej prąd elektryczny, czyli to mierzymy. Mamy zmierzoną temperaturę i między tymi dwoma wartościami powinna obowiązywać taka zależność, że moc równa się pewna stała razy temperatura aż do czwartej potęgi. Więc ponieważ no, robienie tego wykresu nie jest dobrym pomysłem, bo on jest bardzo wykrzywiony i strasznie szybko rośnie. Czwarta potęga. 10 razy temperatura się zmieniła, 10 tysięcy razy zmienia się moc wypromieniowywana. Wobec czego zrobimy wykres po zlogarytmowaniu tego równania i wtedy otrzymujemy tutaj równanie prostej. Y równa się, powinniśmy uzyskać wykres y równa się 4 razy x plus stała. I to właśnie będziemy sprawdzać, czyli bierzemy dużą kartkę papieru w kratkę.
I robimy wykres logarytm P od logarytm T. Nanosimy tu swoje punkty, które zmierzyliśmy. Raczej nie malutkimi kropeczkami, tylko solidnymi kropkami, kółeczkami, tak, krzyżykami, żeby było je dobrze widać. I następnie przy pomocy przezroczystej linijki rysujemy wykres. Przeprowadzamy prostą przez te punkty. No jeżeli któryś bardzo odskakuje od tego, od wszystkich pozostałych, to trzeba go po prostu zignorować, bo coś się nie udało, źle zapisałem. Ale wykres powinien być linią prostą. No i teraz z nachylenia tego wykresu, a nachylenie to jest nic innego jak długość tego odcinka podzielona przez długość tego odcinka, i to nachylenie powinno nam wyjść równe 4, jeżeli prawo Boltzmanna jest spełnione. Wpisujemy do tabelki wynik i żeby ocenić, czy to, co ja uzyskałem i wartość teoretyczna, która tu równa się 4, się zgadzają między sobą, trzeba jeszcze zrobić ocenę dokładności pomiarów. Ocena dokładności naszego wyniku składa się z dokładności woltomierza, dokładności amperomierza i dokładności pomiaru temperatury. Pod spodem mamy podane, że obydwa mierniki mają dokładność 1%, ale dokładność temperatury 4%. Dlaczego? No bo na dokładność temperatury składa się przecież dokładność tego, tego i jeszcze wzoru, który stosujemy po drodze, który pozwala nam przeliczyć opór włókna żarówki na temperaturę. Tak? I teraz no, sprawdzamy. Punkt pierwszy wniosków. Czy prawo Stefana Boltzmanna, tak się w pełni ono nazywa, jest spełnione, czyli czy wyszło mi 4. Czyli mówiąc inaczej, czy mój wynik plus minus ta dokładność w tym przedziale mieści się czwórka. Jeżeli tak, piszemy zgadza się. Jeżeli wyraźnie nie, piszemy nie zgadza się. Jest jeszcze trzecia możliwość, prawie się zgadza. Tak? Jeżeli ta będzie tuż, tuż koło tego przedziału wyznaczonego przez dokładność pomiarową, to w tej sytuacji mamy prawo, tak? Pesymiści piszą trochę się nie zgadza, a optymiści piszą prawie się zgadza. Dodatkowo w tym ćwiczeniu we wnioskach powinniśmy jeszcze zawrzeć dwie rzeczy. Po pierwsze, czy w tym ćwiczeniu żaróweczka włókno naszej żaróweczki przy zmieniającej temperaturze się spełnia prawo Ohma. Przypomnę, że prawo Ohma spełnione jest wtedy, gdyby wartości oporu dla wszystkich pomiarów wyszły takie same. Łatwo się domyślić, że chyba nie.
Powodem jest zmiana temperatury oczywiście naszego włókienka. Natomiast ostatni punkt jest dosyć trudny wniosków, mianowicie, czy w tym ćwiczeniu istnieją jakieś oszustwa? To znaczy, czy używaliśmy wzoru Stefana Boltzmanna, który zakłada, że cała energia prądu elektrycznego dopływająca do naszej żaróweczki, przypomnę I razy U, jest emitowana w postaci fali elektromagnetycznej przez włókno naszej żarówki. Ja podpowiem po cichu, że nie cała żarówka, jak się dotknie, jest gorąca. Więc jeszcze jedno zjawisko tam zachodzi, które też kradnie nam część energii, a nie zamienia je w promieniowanie. To może mieć wpływ na wynik. No i ostatnie pytanie właśnie do wniosków jest pytanie, w którą stronę to zmieni wynik, jeżeli ucieka część energii w postaci przewodzenia ciepła, to się mówi, czyli ucieka przez resztki gazu w bańce żarówki. To coś, co powoduje wszystko, co powoduje, że żarówka jest gorąca. Na to pytanie jest trudne, będzie docenione w punktacji naszego ćwiczenia.